Tomek Super Minecraft. Czy Super Tomek Minecraft, już sam się zapomniało. Już nie nagrywałam od 2 miesięcy, ale jesteśmy, więc trzymajcie. Wchodzimy na metę. Chodźmy. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, supika z dzwoneczkiem. To jest dla was obowiązek. Żartuję, to nie jest dla was obowiązek, tylko ci, którzy są moimi subskryberami, to może zobaczą, jak ja mówię. No wiecie jak. Na mikrofonie i z słuchawkami, na PlayStation, no bo rzadko ja nagrywam z głosem. A to jest mój następny film na telefonie. O, zobaczmy. Mamy przejść 3 mapy, tak nam haker kazał. No bo na tym świecie mamy mam takiego hakera, który mi kazał zrobić te 3 mapy i pokazał mi wybrać. Nie mogę wyjść. Widzicie? I pisze mi out. Widzicie, nie pisze mi... O. Zobaczcie, nie pokazuje mi żadny out, że można wyjść. Wyjścia. Znaczy mi nie pokazuje, ale wtedy mnie znowu tepnie na telefonik. Zobaczycie jak po kilku sekundach. Rozumiecie? Jak rozumiecie? A w ogóle podzielcie się, ile macie gemów w Pixicie, bo ja mam 64. Ja właśnie sobie zbieram na zbrojkę. O, mamy tutaj takie coś. O tak, musimy wziąć tego miksturę. Aha. Musieliśmy wziąć miksturę. Możemy jeszcze nie wrócić. Czekajcie, tu jest bardzo dużo błędów, więc nie mogę znaleźć się. Patrzcie, jaki labirynt. Nie, o, tam na pewno, tam idziemy. Tędy, dobra, tędy chyba się bym proponował iść. O, tędy tak, jesteśmy. Nie, to nie jest meta, tylko to jest ludzik. Tędy, tędy. Jesteśmy już tak blisko. O. Nie byłoby tam tędy ufać, dobra. Jesteśmy tak blisko. Meta! Meta! Bare, bara, baba, bere, bere, bere. Nie ma tam wyjścia.
Czekaj. To jest sam początek? What the fuck? What the hell? O co chodzi? To jest sam początek? Nie wiedziałem. Ale nie chciałem powiedzieć. O, dobra, zobaczymy co mam. Skrzyni? <laughs> Fajne, fajne. Nie przejmujcie się mną. Nie przejmujcie się. Dobra. Teraz drugie zadanie mamy pierwsze wykonane, bo jakbyśmy nie mieli nic wykonane. I kazał nam robić to na Gamesach. To my zrobimy. Bierzemy, które nam kazał haker. Tak na serio to nam kazał, zapomniałem. Które nam kazał. A jak nie to jest parkour, to się chyba przerobi. Jak mam stąd wyjść? Co to jest? Jak mam wyjść z tego świata? To będzie dla nas łamigłówka. Nie no, jak będzie to normalna szkoła, to będzie się przerażę moi. To będzie nam kazać wyjść do moja. Ja wierzyć, czy będzie nam kazać wyjść ze szkoły? To będzie nam... O, dobra, jesteśmy. Nie! Tu jest parkour. Musimy stąd uciec. Uwaga, musimy uciekać. Z tej szkoły. U. Dobra, uciekamy. Prawie myślałem, że nie pomyśleli, zrobi coś. Dobra, szkoło. Idziemy. Nie będę sobie robić takie coś. Wojownik. O nie! Przecież tego my nigdy nie przejdziemy. Co tak szybko? Nie wiedziałem. Poświęcę się. What? Co? What? What the? Uwaga, uwaga! Tu jest zbyt dużo takich, wiecie co. Ło, jestem już tak blisko. <gasps> Wiecie o tym, że ja tylko stoję w miejscu. O. Podłoga to lawa! Podłoga to lawa! Podłoga to lawa! Nie, nie, nie. Podłoga to lawa. Nie, nie, nie. Lepiej się poruszajmy po tych stolikach, ale będziemy musieli tutaj właśnie. Niektóre stoliki takie są śliskie. Znaczy takie stoliki. Dobra. Hakerzy. Hakerzy, dlaczego nam kazał się taki przyjść, chodzić różne mapy? No bo jak to haker. Jeszcze nam nie widziałem takie głosu, ale widziałem takie wiadomości jednego.
Luz is my day. Łazienka. Co jest? Musimy wyjść. Ła! Wyszłyśmy. Hej, ja, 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 ja. Kurde, co jest? O! Nie, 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 nie! Co to? O nie! Musimy się szybko poruszać. Meta, meta, meta! Bary, ba, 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 bary, bi, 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 bary, bi, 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 bi. Pierwszy raz. O. Co to jest? Bara, bara, ba, ba. Przechodziliśmy tyle. Ja na drzewo skoczyłem. Możemy się chwilę tutaj pobawić. Ej, co tam jest? Ej, tam jest coś. Słuchajcie, zgubiłem się. Dobra. O, jeszcze ostatnia mapa, na którą kazał haker i kończymy odcinek. Games. Tunel nam kazał. Tunel to jest najłatwiejsza chyba mapka. Tak czuję, że ten tunel to będzie najłatwiejsza mapka. Czuję tak. Czuję, że to będzie najłatwiejsza mapka. Czuję na milion%, na miliard. Założycie się, że to będzie najłatwiejsza mapka. Założymy się, że to będzie najłatwiejsza mapka. Tak jak mówiłem, najłatwiejsza mapka. Idziemy przez tunel. Ej. Przez tunel, który tędy nie wolno. Tędy też. Albo tędy. Ja wybieram tędy. O, już. What? Ja wybieram, no wiecie co, to trampoliny, będziemy mieć więcej try. Ten tunel. O kurde, jesteśmy. Którędy? Tam do mety musimy dojść. Słuchajcie, o kurde. Kurde, pod wodą. Gdzie tak blisko. O! O! Mam checkpointa. Mam checkpointa. Bare ba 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 ba. Bere bere bere. To jest. Czy my się zrespiliśmy w... Nie.
Oho! Mamy iść coraz wyżej. Jakby to zrobić? O. Aha! I są jakieś wyższe schody. Co? Co tam?
Chyba sobie żarty stroisz. Wyłącz to w tej chwili.
Bo coś tam słyszeliście, to było tylko załączenie reklamy, tylko informuję. <gasps> Nie! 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 Nie, tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to, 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 to. To, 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 to. Zryly, pa, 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 uniki jałeszek. Smiotry zapłaza. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Oj, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij. Spadłem, spadłem, spadłem. Mówiłem. Ej. Czy ta kobieta się zbagowała? Czy myśmy coś popsuli? Bara, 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 bere, bere, bere. Bara, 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 bere. What the? What the? What the? O co chodzi? Gdzie? Ej, spróbujmy sposób A, B, D, E, F, G, H, I, D. O, F. O. Dobra. Jesteśmy już tak daleko. A co się kryje na samym koniec? Co jest? Co jest? O, oszukano mnie! Oszukano mnie! Oszukano mnie! Co jest zagrana? A tam mapa. Oj, tu, tu. Whip. Wygrałem tę mapę? Gratulacje, wygrałeś mapę. A teraz jeszcze dostajesz tyle gemsów. O nie wierzę. Czy ja mam tyle gemsów? Nie. Ja mam tyle i tyle. Tyle. I dobra, muszę wyjść. Ze mną jeszcze zrobić jedną mapę teraz. To było w Games, a teraz kazał nam jedną w. To było, kazał nam trzy, ale czwarta, to mamy jeszcze czwartą. To jest dla nas taka ta tajemnicza. Co się to nie dowiem, drodzy. Teraz on, to jest taka tajemnicza, która miała być na samym końcu i żeby was zaskoczyć, tak powiedział mi haker.
To była... Tam mówię, że to jest Stumble Mega, jest najtrudniejszą mapę. Mówię, że Stumble Mega jest najtrudniejszą mapą świata. Jak ją przejdę, to będę jeden z prosów, albo hakerów, albo bogów. No, tak jest. Nie będzie na pewno nubem, ale będzie na pewno taki pro. Na pewno będziesz pro w mapach. Takich parkurowych. Nie wiem, czy być uważam. Bo zanim dojdziesz, to już będzie po tobie. Dam tą mapę. Ona nie jest przychodzona. Dam tą mapę. Musisz to zrobić tak. Po prostu nie jest to do przejścia. A, B, C, D, S, I, G, E, O, C. O, jest, jest, jest. Nie, to nie było to Stumble Mega. Haker mnie już wywalił. Kazał mi to była to jest owca, na pewno owca. Na pewno owca. I to ma na P, że to ma C, A, I. A, ale powiedział, że to może występować, że to jest A, a tak na serio nie ma. Że to się nic to nie ma. No to chyba to owca. No zobaczmy. Tak to to. Tak to to po prostu. Wywaliło mnie. Wywaliło. Nie, telefon mnie tu wywalił. Więc to jest mapa. Sweet, kurde, sweet game. Tylko nie to, tylko nie to, tylko nie to, to, to. Okua, kuji, ja, simia. Słuchajcie, niedługo będzie już koniec filmu. Dobra. Znam to. To jest bardzo długa mapa, więc może nam to daje jakieś pół godzinki. O nie. Tylko nie to. No, znam to. No to mówiłem. Kua, kuji, ja, simia. No, Robunia, Robunia, Robunia. Ukua, kuji. Czekaj, czy to nie było tu? Tam!
By zrobić swój taniec na sam koniec zwycięstwa. Ła, to... Nie wiedziałam tego. Ła, no dobra, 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 jesteśmy. Szybko, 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 szybko. Uj! I pobiegniemy jak prawie zawiadowy. No, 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 no. Jeszcze tędy nie idź. Nie. No, mówię wam. No tak, zginmy, zginmy, zginmy. Szybko, szybko. Jesteśmy, tu jest taki tajny skrót, zdradzę wam go. Szybko biegniemy po ścianach, jeżeli nie chcemy tak daleko iść. Po prostu iść tędy. I też skoczymy do labiryntu. I dobra, checkpointik. I teraz tędy. Gdzieś tu powinniśmy znaleźć wyjście. Tak, chyba tędy nie powinniśmy iść. Gdzieś tu powinno być dalej. Czekaj, tędy, tędy, Raider.
Szyby boczne i tylne były zaśnieżone. Ograniczona widoczność. Nawet nie trzeba było alkomatu.
Mhm, dobra. Nie wejdziemy tędy. Tędy albo tędy. Nie, tędy nie, no bo widać już. Tędy, kurde. Ja nie wiem, jak tędy iść. Wawelski smok. Nie no. Gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? No nie no, gdzie my mamy iść? Tutaj jest ślepy zaułek. Wszędzie ślepe zaułki. Teraz nie wiem, czy ja w ogóle się nie cofam do startu. Ja chyba zgubiłem się. Nie, nie zgubiliśmy się. Jesteśmy blisko mety. To jest na taniec zwycięstwa. Bo to jest meta. Meta! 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 Ukuła kuri i ja.
Wiem, jak już się to przechodzi. Tędy. Tędy. Co? Tędy, tędy. Tędy, tędy. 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 Co? Tędy, czy tędy? Tędy. Dobra. To już koniec żartów. Mhm.
Oj, mamo, to są zbędne nasze komentarze, to nic nie da, takie gadanie.
No, wiem, jak to przejść. Wiem, jestem już genialny. Ja wiem, jak to przejść. Tędy, tędy. Tędy, tędy. Tędy, tędy. Tędy. Tędy, tędy. Jesteśmy już daleko. Mhm. Jak chcecie, żebym nagrał z kolegą, to piszcie w komentarzu, bo ja i tak nagram z kolegą. Jeżeli nie możecie doczekać, to subskrybujcie, bo to będzie w ferie zimowe. Jak lubi ktoś ferie zimowe, to może nie w nasze ferie zimowe, tylko w norweskie ferie zimowe, bo ja będę nagrywać z Norweczykiem. Mhm. Norweczykiem. Mhm. Norweczyk, Norweczyk i Norweczyki, Norweczyki, Norweczyk. O kurde, no weźcie. 360? 360 zrobiłem! O, 350. Kurde, nie mogę teraz spaść. Nie spadnij, nie! Nie! Anioł no a Maria. Bara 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 ya. Bara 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 bara. Mama ne mo a nam de. Bara bara bara. Bere bere bere.
Nie no. Pisałem mi tak. Jakby się zrezygnować. Nie, to bym musiał wtedy sobie wydać. Tyle. Nie, nie to. Kupić. Musiałby kupić zbroję tą. Jak będę musiał kupić tą zbroję i nie wydawać w ogóle gemów. Jak? Jak tak zrobię? Jakieś ekstremalne rzeczy, na przykład lepsze zbroję jakąś. O. Bara, bara, bara. Bere, bere, bere. Teraz. Kurde. Jak można tutaj to zrobić? Mój limit czasu może być to 30 minut. Ten film może się... Ale przed tym, jak to zrobię, to pokażę wam jeszcze coś. Co ja zrobiłem? Dlaczego nie można tutaj skracać sobie drogi? A można mieć tutaj jumba? Może można. Ciekawe, czy ja mam jednego. Mam. <laughs> No, nie. Nie można zaskoczyć tam. Ja poszukujemy trochę. W skakaniu na tym. Lo, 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 lo. Każdy mój skok wykonuje takiego super super skok. Oho, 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 oho. Nie, nie udało mi się. Czekajcie, wiem, jak zrobić tak doskoczyć. Po prostu. Zaskoczyłem! Zaskoczyłem! Ja to przejdę. Muszę po prostu tam doskoczyć. Wygrałem! W świecie hakera! Wygrałem w tym! Wygrałem! Wygrałem! Pokażę wam mój ulubiony taniec. Tylko jeszcze go nie będę robić. Tylko jeszcze go nie będę robić. I raz, dwa, trzy. Widzicie? To jest mój ulubiony taniec. PKXD. Więc papa, zostawcie suba na moim kanale i lajka na tym filmie. Pa, pa!